Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Przyszedł czas na podsumowanie kwietnia. Jestem mega zadowolony, gdyż kwiecień to kosmiczny mój miesiąc. Po raz kolejny pobite kilometry z poprzedniego miesiąca, czyli marcu, było 408, w kwietniu wyszło 445. Tak jak tutaj widzicie, czas poświęcony na trening i spalone kalorie. Waga od schudnięcia minus 15 stopni, 15 stopni, tak, minus 15 kg w normie, utrzymuje się, tak więc cel osiągnięty i trzeba robić dalej wszystko. Najważniejsze się skupiać na systematyczności. Systematyczność w dzisiejszych czasach. No i trzeba powiedzieć, ciężka robota, bo bywa tak, że się nie chce, ale trzeba przestawić mentalnie głowę. To już nieraz wspominałem o kanale. Na kanale można zobaczyć u mnie temat mentalu. To wszystko zaczyna się w naszej głowie, bo to jest kluczowe. Kluczowe, gdyż wszystkie czynniki wpływają na mental, zdrowie psychiczne, właśnie zdrowie psychiczne, jak wygląda nasze ciało. Nie możemy czuć się dobrze, jeżeli nasze ciało jest otyłe, a nam to się wmawia, żeby zaakceptować siebie. Chyba że ktoś lubi zamiast spędzać czas z najbliższymi, to chodzić po lekarzach i w wiadomym wypadku brać leki, które tak naprawdę nie są nam potrzebne. Przede wszystkim trzeba zadbać o własne zdrowie. A najlepszym, tak powiem, energetykiem są zdrowy sen, czyli kłaść się dosyć wcześnie. Dzisiaj mamy ciągle social media, gdzie jesteśmy zabombardowani tymi treściami, które tak naprawdę oglądamy, scrollujemy. Tak są aplikacje konstruowane, żeby było nam jak najciężej wyjść z tego natłoku wiedzy. No i ciągle scrollowanie, scrollowanie. Tak więc mądrzy ludzie chcą nam ograniczyć właśnie to wszystko, żebyśmy nie chodzili, nie ćwiczyli, tylko siedzieli przed telefonem. Dlatego najważniejsze to jest odpoczynek Zdrowa głowa, też wiadomo cele, żeby sobie podzielić na bloki. Tak jak mówiłem kiedyś, 8, 8, 8, 8 pracy, 8 odpoczynku, bo wiadomo, człowiek nie jest z gumy i może być tak, że przypracujemy się, będzie wypalenie i wtedy też odbije nam się to na zdrowie. Tak więc wszystko trzeba, jakby to powiedzieć, zaplanować. No i trzymać się planu, żeby go realizować. Najważniejsze to spisać sobie jakieś może nawet przypomnienia, jest kalendarz Google, gdzie może nam przypomnieć o tym, by dzisiejszym właśnie ten możemy stracić bardzo dużo na nie osiągając niczego. Tak więc trzymajcie się, dbajcie o zdrowie, biegajcie, ruszajcie się, bo to jest najważniejsze, jakieś proste ćwiczenia na kręgosłup, bo kręgosłup to nasz drugi mózg. Trzymajcie się, hej.